Witam, to znowu ja, a Wy trafiliście na kanał Projekt Da Vinci. Dziś wracamy do budowy kampera wyprawowego na bazie Mercedesa 1113. I temat, który dzisiaj będziemy opracowywać, to klejenie laminatu na alkowie i na całym kontenerze mieszkalnym. Ponieważ laminat jest dużo szerszy niż nasz kontener, więc będziemy musieli go przyciąć. To samo jest po długości. Też będziemy musieli go skrócić do odpowiedniego wymiaru. Dlatego też pierwsze rzeczy, pierwsze prace, które wykonujemy, to zrobiliśmy sobie stół na ziemi, tak? I na tym stole w tej chwili rozłożony laminat formatujemy, łapiemy wymiary przekątne, odległości od jednej krawędzi do drugiej, żeby to wyszło nam w miarę równolegle. Laminat został sformatowany, zwinięty w rulon i wciągnięty na halę. Za pomocą sztaplarki podnieśliśmy go do góry, co za chwilę będzie widać. W tej chwili rozrabiamy klej do klejenia laminatów.
I tak jak mówiłem wcześniej, sztaplarka, na sztaplarce zbudowaliśmy dużą konstrukcję na bazie palety, na której umieściliśmy właśnie zwinięty w rulon laminat. Częściowo jest rozwinięty, będziemy go smarować klejem i dzięki właśnie temu, że to jest na sztaplarce, która jest ruchoma, jezdna, będziemy mogli na odpowiedniej wysokości wjechać pod alkowę naszego kontenera i zacząć klejenie od dolnej części tej alkowy. Jak widać, klej został rozłożony, rozsmarowany na tej części, którą będziemy kleić od spodu. Na początku żeśmy sobie wymierzyli po prostu tą odległość, kreska na laminacie, dokąd mamy posmarować klejem i to zostało zrobione. W tej chwili rozbieramy konstrukcję, która nie jest potrzebna i utrudniałaby nam wjeżdżanie z laminatem pod alkowę. No i będziemy powoli rozpoczynać sam proces klejenia.
Jak widać, laminat umieściliśmy już pod dolną częścią alkowy. To zostało wszystko dociśnięte, pozostawione na 24 godziny, żeby związał klej, a w tym momencie zaczynamy czyścić, usuwać przede wszystkim, wykręcać wkręty, które nie są nam potrzebne w tej chwili na konstrukcji alkowy, ponieważ alkowa już jest sklejona, a wkręty, które pozostawiamy, będziemy po prostu szlifować, żeby nie wystawały i przez to nie powodowały odstawanie laminatu. Laminat został odkurzony, w tej chwili myjemy zmywaczem antysilikonowym i będziemy nakładać klej. I mamy kolejny etap prac, czyli nanosimy klej, ale tym razem robimy to na alkowie ze względu na wygodę i możliwości, jakie nam to daje. Całkowita długość laminatu to 9,5 metra, szerokość 2,43. Grubość jego to 2,3 mm. Stanowi to bardzo dużą wagę, ale i trudności, jakie się z tym wiążą, żeby to rozkładać, podnosić, cokolwiek z tym robić. Więc tam, gdzie mogliśmy, użyliśmy sprzętu, tutaj, gdzie nie możemy, trzeba użyć po prostu sposobu. No i teraz trzeba wsiąść w auto i podjechać 2 metry do przodu. Jak widać, na laminacie są założone ściski, żeby nam się nie odkręcał, ponieważ on jest bardzo podatny, jest śliski, więc bardzo szybko się rozwija. Jest zamontowany, zaczepiony pasami transportowymi do belki konstrukcyjnej, którą tam akurat mamy i wykorzystujemy jako podwieszenie do naszej bramy garażowej. I wykorzystując wszystkie elementy otoczenia, które posiadamy i sprzęt, mamy naciągnięty laminat do klejenia.
Laminat został ustawiony na swoim miejscu, pasy transportowe dla zabezpieczenia zostały zamontowane, dodatkowo jeszcze ściski stolarskie, żeby to się nie odkręcało. I w ten sposób doszliśmy do tego etapu, w którym teraz jesteśmy, czyli mamy najtrudniejszą część laminatu przyklejoną. Została ona dociśnięta kantówkami i ściągnięte to wszystko jest pasami transportowymi, żeby to zostawić na 24 godziny, żeby klej związał. A na dzisiaj to będzie wszystko. Na kolejny odcinek zapraszam za tydzień na kanał Projekt Da Vinci.